Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Oznacza to albo całkowitą wymianę, albo naprawę nieszczelnej chłodnicy samochodowej. Większość właścicieli preferuje to drugie rozwiązanie. Koszty naprawy chłodnicy. Mówiąc o cieknącej chłodnicy, w większości przypadków pompa wody przecieka i powoduje inne problemy, takie jak przegrzanie i awarie samochodu. W takich przypadkach większość mechaników sugeruje i preferuje zmianę całego układu lub przynajmniej wymianę pompy wody w celu rozwiązania problemu. Chociaż wymiana może wydawać się kosztowna, może to być jedyna opcja, jaka pozostała, ponieważ naprawa wycieku lub zamontowanie nowej uszczelki jest niemożliwe w większości pojazdów. Nawet jeśli zostanie wykonane łatanie lub uszczelnianie, rozwiąże to problem tylko tymczasowo, a problem pojawi się ponownie z czasem. Większość grzejników kosztuje około dwieście euro, ale średni koszt to około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu euro. Do tego należy doliczyć koszt naprawy mechanicznej, koszty zakupu i konserwacji oraz koszty robocizny. Łącznie jest to około osiemdziesiąt do stu euro. Całkowity koszt może zatem wynieść od dwieście osiemdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu euro. Zależy to również od lokalnych kosztów i jakości części. Procedura naprawy. Po co udawać się do mechanika, skoro istnieje procedura samodzielnej naprawy chłodnicy? Proces ten nie jest herkulesowym zadaniem, jeśli masz wiedzę na temat części samochodowych. Pierwszym krokiem jest umycie chłodnicy wodą, a następnie określenie obszarów, które przeciekają. Jeśli podczas tej procedury nie zostaną wykryte żadne wycieki, można zdjąć chłodnicę i zanurzyć ją w rurce wypełnionej wodą. Po znalezieniu wycieków można uszczelnić uszkodzony obszar zmielonym pieprzem w proszku, który pęcznieje w kontakcie z wodą, wzmacniając uszczelnienie. Po wykonaniu tej czynności można dolać płynu chłodzącego do odpowiedniego poziomu. Zamknij korek i ponownie sprawdź szczelność. Jeśli nie zostaną wykryte żadne wycieki, oznacza to, że naprawa zakończyła się sukcesem. Chociaż procedura wydaje się łatwa, pamiętaj, że naprawa jest tymczasowa i musisz poradzić sobie z problemami u profesjonalnego mechanika. Nie martw się o koszty, ponieważ to twój pojazd jest dla ciebie najważniejszy, więc dbaj o niego, jest tego wart.